Witam was! Aspirant Mały Głód, żona aspiranta Małego Głoda, Mały Ptak, sierżant Małpa, starszy sierżant Pilot, żona starszego sierżanta i córka starszego sierżanta. Witam w odcinku chyba dziewiątym, jak się nie mylę. Witam was w odcinku dziewiątym. Dzisiaj odcinek też o naszej pracy. Się będziemy pokazywać. Ja będziemy pracować nie na drodze, tylko będziemy pracować w centrum Paryża. Sami zobaczycie. Zaczynajmy odcinek. Poproszę starszego sierżanta Pilota i sierżanta Małpę do mojego biura. A po co że was wzywa? Nie wiem, chyba do jakiegoś wezwania na jakąś ulicę, na pilnowanie drogówki czy coś takiego. To idźcie! Życzę wam dobrej pracy. Pa! O co chodzi, szefie? Chodzi mi o to. Wysyłam was na patrol do centrum. Jakiego centrum? Do centrum Paryża. Tam do centrum, tam, tam, tam do centrum. Tam, gdzie jest sklep ogrodnikowy z rzeczami z ogrodowymi. Tak. Tam właśnie pojedziecie, bo tam jacyś ludzie, którzy na motorach, zrobili wielki Wielki hałas wszystkiego. Jedźcie, nieważne. Wiecie, gdzie macie jechać, to jedźcie. Życzę wam dobrej pracy. Po co pan mówi, że życzę wam dobrej pracy? Bo tak się mówi do moich pracowników. Ale przecież tak powiedział niebieski ptak. Bo ja go tego nauczyłem. Ho, ho, ho! Jesteśmy na tej ulicy. Jesteśmy na ulicy Le Prince. A w tej ulicy jest sklep ogrodowy. Jest to sklep ogrodowy? Jest. Przecież na razie nic się nie dzieje. Poczekaj, zaraz się to rozkręci. Ale fajnie, Daret! Co? Ale fajnie, Daret! Napadliśmy na sklep ogrodowy. Wiesz, jesteś kwiatkiem. Ale ci rzeczy kupiliśmy doniczkę. Teraz uciekajmy najszybciej, bo nas mogą złapać. Szybko! Dzień dobry. Czy państwo widzieliście złodziei, którzy napadli sklep ogrodowy? Nie widzieliśmy, do widzenia, panie głupku. Ja nie jestem głupkiem! Łapać ich, to chyba oni! Kolego! No nie są oni! Jakby to byli oni, to by ukradli doniczki. A, co nie mają doniczki, mają jakieś siatki. Nie, oni chyba byli w sklepie, w supermarkecie, naprzeciwko sklepu ogrodowego. A, to się nie martw, to nie są oni. Mija 5 minut. Ale głupcy z tej policji. I rozpoznali nas, że my jesteśmy tymi złodziejami. Właśnie. Głupia policja. Lepiej w niej nie pracować, ponieważ... Dlaczego? Nieważne, uciekajmy. Stop! Stop! Stój! Stój! Musimy was aresztować! Za co? Ukradliście doniczki sklepu ogrodowego. Pokaż siatkę! Nie pokażę! Natychmiast użyję mojej spluwy, której nie mam przy sobie. Ahaha! Panie o żadnej spluwy, on mówi, że on ma psulwę, czy to się mówi, nie wiem! To się mówi pistolet! Panie Darecie, pierwszy niech pan Daret nauczy się mówić, a nie później, a później niech pan okrada sklepy. A sklepu się nie okrada, tylko... Nie ma aresztować was! Aresztować ich! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Nie! Co robicie? Nie zostawcie nas! Zostawcie nas!
Pa!